Jay, czyli nasz wspaniały ninja błyskawic, będzie zły w drugiej części drugiego sezonu Powstania Smoków i dołączy do klanu Wilczej Maski, a także do Lorda Rasa. Pytanie, czy tak w 100% będzie zły sam z siebie, czy też może to nie jest do końca tak, jak wygląda. Niedawno nagrałem film o dialogach z drugiej części drugiego sezonu i kilku innych takich ciekawostkach. Co prawda teraz jest usunięty, bo niektórzy z was no niestety nie umieli się zachować, ale w każdym bądź razie można tam się było dowiedzieć ciekawej rzeczy właśnie między innymi o naszym Jayu. Był bardzo ciekawy fragment jego wypowiedzi, skąd mogliśmy wywnioskować, że on wcale tak naprawdę nie jest do końca zły i dalej jest tym samym Jayem, którego znaliśmy do tej pory. Dalej to dobro w nim jest, tylko po prostu nie wszystko jeszcze tak dokładnie pamięta, jednak mimo wszystko ciągle jest w jakiś sposób związany prawdopodobnie właśnie z nią, bo to chyba do niej wtedy się zwracał. Jeśli Jay w jakiś sposób odzyska pamięć, a jestem pewny, że pod koniec sezonu się to wydarzy, tak jak mówię, ja obstawiam, że on wygra cały turniej, no a potem po prostu ta pamięć mu w jakiś magiczny sposób wróci, jak to zwykle w Ninjago bywa i wszystko skończy się dobrze, pięknie i szczęśliwie i wtedy po prostu zdradzi swojego mistrza, bo wydaje mi się, że tak na ten moment Rasa można nazwać, skoro będzie jego podwładnym w klanie Wilczej Maski i obróci się przeciwko niemu, a Lord Ras, no niestety będzie to jego koniec, ale raczej wątpię, żeby był to koniec przez Jaya, bardziej przez Smoka Źródła, nieważne, po prostu Jay nie będzie już więcej stał u jego boku. Jest też druga opcja, a mianowicie, że odzyska tą pamięć jeszcze wcześniej i do tego właśnie nawiązuje ten fragment wypowiedzi, kiedy mówił, że jeśli ktoś chce się z nim skontaktować, to coś tam musi zrobić i że on kocha i tak dalej, bo to szczerze nie wyglądało na ostatni odcinek, bardziej gdzieś tak na kilka przed finałem, więc równie dobrze może być tak, że tą pamięć odzyska wcześniej, ale na przykład coś będzie go trzymało przy rasie, nie będzie mógł się od niego uwolnić, bo raz będzie go trzymał żelazną ręką i po prostu nie będzie to wszystko takie proste i dalej będzie musiał walczyć przeciwko swoim przyjaciołom i udawać, że jest zły, żeby Lord Ras się nie połapał, a jednocześnie na przykład Nia będzie o tym wiedzieć i to właśnie dlatego nie będzie walczył wtedy z nią, tylko z Kajem. Taki scenariusz również jest możliwy i bardzo prawdopodobny. Który z nich okaże się tym prawdziwym? Niestety musimy poczekać, ale na szczęście sierpień już niedługo, a wraz z nim nowe odcinki i wtedy wszystko będzie już wiadome. Dziękuję pięknie za uwagę. Hej!